Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Wat. Wyżnianka 32. Mirosław Włodarczyk, burmistrz Kraśnika, został ukarany przez sąd za utrudnianie dostępu do informacji publicznej lokalnym dziennikarzom. Głos Kraśnicki i portal Kraśnik24, bo o tych mediach mowa, wielokrotnie zwracali się do burmistrza z zapytaniami, na które notorycznie nie dostawali odpowiedzi bądź dostawali je po terminie. Jak pisze portal Kraśnik24, na część pytań do dnia dzisiejszego nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Trudno uznać to za przypadek. By otrzymać odpowiedzi na pytania w niektórych przypadkach dziennikarze musieli wchodzić na żmudną drogę, jaką przewiduje ustawa o dostępie do informacji. Wsparło ich w tym Pozarządowe Centrum Dostępu do Informacji Publicznej. W przypadku jednego z dziennikarzy skończyło się to ukaraniem burmistrza Kraśnika grzywną przez sąd. W artykule na portalu Kraśnik24 możemy również zapoznać się z uzasadnieniem wyroku wydanym przez Wojewódzki Sąd Administracyjny. Ustalając wysokość nałożonej grzywny, sąd miał na uwadze wszystkie okoliczności sprawy, to jest przede wszystkim fakt bezzasadnego uchylania się przez burmistrza miasta Kraśnik od ciążącego na nim z mocy artykułu 54 paragraf 2 obowiązku pomimo ponad dwudziestokrotnego przekroczenia zakreślonego ustawą terminu na wykonanie tego obowiązku, a także brak wyjaśnienia przez organ przyczyn takiego zachowania. Tak napisał sąd w uzasadnieniu postanowienia o ukaraniu. Burmistrz w tej sprawie zignorował nie tylko dziennikarza, ale też i sąd, co podkreślano w sądowym piśmie. W tym miejscu należy zwrócić uwagę na lekceważące sąd zachowanie organu, który mimo doręczenia w dniu 29 września 2014 roku wezwania do udzielenia w terminie 7 dni odpowiedzi na wniosek skarżącego o wymiarze grzywny, nie wykonał wezwania do dnia orzekania przez sąd. W związku ze złamaniem prawa przez Mirosława Włodarczyka musi on zapłacić grzywnę 3000 zł. Niestety te pieniądze zostaną wypłacone z kasy miasta.